Dzień dobry, nazywam się Bożena Kropka, jestem dietetykiem i promotorem zdrowia. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o HEALY. Jest to malutki, bardzo poręczny biorezonans, który sobie możemy założyć na odzieży. I teraz, dlaczego ja go w ogóle używam i dlaczego ja go w ogóle pacjentom polecam. E, okazuje się, że HEALY, i myślę, że każdy biorezonans, ale HEALY jest o tyle mm, taki, takim przeze mnie polecanym biorezonansem, ponieważ znowu ma atest medyczny, więc jest dla mnie bezpieczny i jest przeze mnie wypróbowany. Na urządzeniu HEALY pracuję już od dwóch lat i chciałam Wam teraz opowiedzieć, w jaki sposób HEALY pracuje, dlaczego nam pomaga w szybszej regeneracji jelit, dlaczego go polecam w moim programie w czasie stosowania programu sześciu kroków wyjścia z alergii. Jak Państwo wiecie, program sześć kroków wyjścia z alergii likwiduje marsz alergiczny i podstawą tego programu jest regeneracja śluzówki jelit, czyli odbudowa kosmków jelitowych. Odbudowujemy to poprzez eliminację produktów, które nam szkodzą. Problemem jest to, jeżeli Państwo przyjdziecie do mnie za późno i już gdzieś ta alergia bardzo się rozwinęła, musimy wprowadzić zalecenia diety rotacyjnej, ale e, chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli ktoś ma uczulenie na pyłki traw czy pyłki drzew, to e, my nie jesteśmy w zasadzie w stanie wyeliminować wszystkich produktów, które nam szkodzą. Są dwa wyjścia. Albo wyjeżdżamy za granicę i <laughs> mamy kontakt z zupełnie innymi pyłkami, na które jeszcze nasz układ immunologiczny nie reaguje, albo wprowadzamy dietę rotacyjną i wtedy co siedemdziesiąt dwie godziny podajemy produkt, który nam szkodzi i to bardzo pomaga, ale właśnie produkt, który nam szkodzi, podawany co siedemdziesiąt dwie godziny, on powoduje to, że nasz układ immunologiczny mniej reaguje. Jednak te siedemdziesiąt dwie godziny pozwalają wyciszyć się układowi immunologicznemu, ale pamiętajcie, że jednak jest kontakt co siedemdziesiąt dwie godziny naszych jelit z tym produktem, który nam szkodzi. I jak, jak sobie z tym poradzić? Wyobraźcie sobie, że wasze jelita, czy układ oddechowy, czy układ pokarmowy zbudowany jest z komórek. Komórka, na powierzchni komórek jest błona komórkowa, która cały czas tak sobie pracuje.
Ona jest sprężysta. Czym większe napięcie błony komórkowej, tym ta sprężystość jest większa. I teraz w środku, w komórce, wiemy o tym, mamy mitochondria. I te mitochondria to są nasze silniczki. One napędzają, produkują energię na, do tego, żeby funkcjonowała komórka. Bez mitochondrów, bez ich funkcji, bez ich pracy, komórka nie miałaby mm, energii do pracy. Ale jak wiecie, każdy silnik potrzebuje, potrzebuje paliwa. I w tym momencie paliwem niezbędnym dla funkcjonowania mitochondriów jest między innymi są składniki odżywcze, które są dostarczane z wodą. I teraz błona komórkowa pracuje w ten sposób i co jakiś czas się otwiera. Można byłoby tak bardzo, bardzo dużym skrócie powiedzieć. Otwierają się tam takie kanaliki, przez które do wnętrza naszej komórki dostają, dostaje się woda ze składnikami odżywczymi, a wydostają się wolne rodniki, które wytwarzają się w czasie pracy naszego silnika, czyli mitochondriów. I wiecie o tym, że jest teraz taka e, dział nauki, który się nazywa medycyną mitochondrialną. I polega to na tym, że po prostu te opracowuje się najwyższej jakości suplementy, które powinny się dostać do wnętrza komórki. Do wnętrza komórki. Ale słuchajcie, choćby nie wiadomo jak dobry suplement, on może nie, nie przedostać się przez błonę komórkową, która jest twarda. A występuje, twardość tej komórki występuje wtedy, kiedy ona jest, ta błona komórkowa jest w stanie zapalnym. Ona wtedy traci swoją sprężystość. I co robi HEALY? HEALY pracuje cały czas z tą błoną komórkową, czyli można by powiedzieć, że masuje tą błonę komórkową i zmusza ją do pracy. I wtedy te okieneczka się nam otwierają, te kanaliki, dostaje się woda ze składnikami odżywczymi, mitochondria lepiej pracują i wydostają się toksyny. I co się dzieje z komórką? Komórka zdrowieje. Komórka się regeneruje. I teraz, żeby wyleczyć atopowe zapalenie skóry, co my musimy zrobić? Odbudować komórki skóry. Żeby wyleczyć um, astmę, to odbudowujemy komórki układu oddechowego. Programem sześciu kroków wyjścia z alergii plus wspomagająco HEALY. I to jest chyba najważniejsza informacja na temat tego, jak wpływa HEALY, między innymi HEALY, bo tak samo działa i biorezonans firmy Imedis, i, i TemWaver.
No ale tutaj mówimy o tym naszym malutkim, domowym HEALY, który właśnie stosujemy w codziennej terapii przyspieszającej regenerację kosmków jelitowych i przyspieszającej cały, no, likwidację objawów alergicznych. Tak, dlatego polecam HEALY, wypróbowałam już HEALY. Wiem, że wtedy nam jest łatwiej przeprowadzać cały proces regeneracji jelit, szybciej to po prostu przebiega. Wiecie Państwo, jak dwa tysiące, po dwa tysiące dziewiątym roku wprowadzałam mój program sześć kroków wyjścia z alergii, kiedy już go opracowałam, to wtedy po wprowadzeniu moich zaleceń już po sześciu siedmiu tygodniach dochodziło do regeneracji jelit, a całkowita regeneracja jelit następowała już po trzech miesiącach trzymania zaleceń mojego programu. W tej chwili wyobraźcie sobie Państwo, że żywienie prawdopodobnie już nie ma aż takiego potencjału leczniczego i woda już nie ma takich właściwości leczniczych jak kiedyś, te kilkanaście lat temu. I teraz ten cały okres regeneracji jelit trwa po prostu dłużej, czasami nawet rok. Czyli kiedyś było trzy miesiące, teraz jest rok. I dlatego HEALY polecam moim pacjentom, żeby po prostu przyspieszyć cały proces regeneracji kosmków jelitowych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli nasza błona komórkowa dobrze pracuje, jest sprężysta, to co się wtedy dzieje? Wirus nie ma się jak przyczepić do tej błony komórkowej. I wtedy bardzo szybko pozbywamy się tego też wirusa. Czy to będzie koronawirus, czy to będzie grypa, czy jakiś, jakiś, jakikolwiek inny wirus, który potrzebuje naszej komórki, żeby wtargnąć do niej i tam po prostu, żeby w tej naszej komórce się rozwijać i, i żyć. Czyli przez to, że mamy HEALY, czy mamy jakiś inny biorezonans, ale ja akurat rekomenduję HEALY, pozbywamy się takiego działania wirusów, wzmacniamy układ immunologiczny, wzmacniamy, wzmacniamy komórkę, odbudowujemy szybciej, odbudowujemy szybciej nasze narządy poprzez regenerację komórek, z których składają się właśnie nasze tkanki. Także jak będziecie Państwo mieli jakieś pytania, proszę pisać, nagramy jeszcze dokładniejszy filmik, ale mam nadzieję, że na tu i teraz ta informacja Państwu myślę, że wystarczy. Dziękuję bardzo za uwagę.